No dzień dobry. E, witam wszystkich spod znaku Panny. To jest czytanie dla Was na sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a ja mam na imię Aleksandra, a ten kanał nazywa się Helix Tarot i witam Was na nim. E, rozgośćcie się, z tego czytania weźcie to, co Wam pasuje i to, co z Wami rezonuje. Pamiętajcie, że jest ono ograniczone, ponieważ jest ogólne, więc jest dla wielu, wielu osób. Jeśli potrzebujecie ze mną pogadać indywidualnie, piszcie do mnie helixatar małpa gmail kropka com, ten mail znajdziecie też w opisie tego filmu. A tak poza tym, to jeszcze e, pamiętajcie o swojej wolnej woli i o tym, że tarot to żadna wyrocznia. Tylko e, pogodne i przyjacielskie wskazówki, pogodne albo mniej pogodne. E, w tym miesiącu robię czytania bardzo intuicyjne, bardzo na luzie. Taki sobie dialog z kartami uskuteczniam. I jeśli Wam się ta metoda podoba, jeśli podoba Wam się to, co robię, to jesienią ruszy kurs stacjonarny w Gdańsku, na który już nie ma miejsc, ale mówię o tym dlatego, że jest też kurs online, który będę pewnie nie za długo wypuszczać, pewnie po wakacjach. I będą też kursy bardziej takie intensywne, weekendowe, więc jeżeli chcecie się zapisać, jeżeli chcecie w czymś takim uczestniczyć, to piszcie do mnie, ja Was wtedy wciągam na taką listę i będę te osoby informować, kiedy to wszystko będzie ruszać. No dobra, to teraz jedziemy. Energia dla Panny na najbliższy miesiąc, na, na sierpień. Dla tych z Was, którzy mają urodziny w sierpniu, wszystkiego najlepszego. Tak, przy okazji. I od tego zaczniemy, od takiej karty najogólniejszej, takiej aury na ten czas dla Was. Co tutaj na dzień dobry i na początek tarot chcę Wam powiedzieć? Panny. Królowa kielichów, bardzo taka uczuciowa postać. Może to znaczyć, zacznijmy od mniej prawdopodobnych rzeczy. Ona oznacza matkę. Ona oznacza miłość bezwarunkową, więc możliwe, że bardzo ważna jest w tym miesiącu matka, że temat matki wypływa. Jeśli jesteście matką, to wasze matczyne uczucia są tutaj na, na pierwszym planie.
Natomiast tak w ogóle to tą figurę, czy też ten archetyp matki kochającej bezwarunkowo nosimy w sobie. Każdy z nas i każda z nas, niezależnie od płci, wieku i tak dalej. To jest po prostu obecne w polu i manifestuje się w nas. E, więc może to być po prostu bardzo uczuciowy y, miesiąc, pełen takich y, właśnie bezinteresownych gestów, postaw, y, też potrzeby, potrzeby bliskości, potrzeby zaopiekowania się albo kimś, albo może sobą też, bo ona też ma tą miłość bezwarunkową do siebie. Ona też dba o swoje serce, więc tak ostatecznie zawsze jednak wracamy do siebie i odnosimy się do siebie. To jest pytanie, ile we mnie tej miłości jest, na ile ja sobie może nawet na nią pozwalam, bo to nie jest tak, że ona jest albo nie ma. Ona jest. Tylko czasami mamy zupełnie zamknięty jakby ten kanał. Mamy zamknięty do niej dostęp. Przez kogoś albo przez siebie samych, nie? Kiedy bardzo dużo na przykład od siebie wymagamy, to trudno, żeby ta bezwarunkowa miłość do siebie, a co za tym idzie dla innych, przez nas mocno przemawiała. No dobra, czyli um, taka potencjalnie właśnie obdarowująca um, energia, energia bezwarunkowej miłości. O, o co ja tutaj chcę spytać tarota? Gdzie ona płynie? Mam ochotę spytać, bo mm, miłość chyba jest tak, że ona potrzebuje obiektu, potrzebuje podmiotu, prawda? E, gdzie ona płynie, albo gdzie by może popłynąć, gdzie, którędy, tak? W jakim obszarze, albo do jakiej osoby? O to pytamy. I mamy rydwan, czyli nie ma tutaj wskazanej konkretnej osoby, natomiast jest wskazany kierunek. Ona dynamizuje w tym miesiącu. To są w ogóle karty związane z rakiem, ze znakiem raka, czyli tym takim bardzo uczuciowym rakiem, który jest odległy od Was o kwadraturę, czyli no ma... Nie, nie kwadraturę, co ja mówię, sekstyl. <laughs> Czyli gdzieś tam ma dla Was coś atrakcyjnego ta postawa. Tutaj jest pokazany postęp, tu jest pokazany pęd, tu są pokazane pragnienia. Więc ta miłość, taka akceptująca, przyjmująca wszystko, Z bardzo dużym wachlarzem możliwych zachowań, ale przede wszystkim z bardzo szerokim marginesem tolerancji. Ona pcha do działania. Ona otwiera ścieżki. Ona w ogóle może dawać takie poczucie, że jestem nie do powstrzymania. Że jestem gotowa, gotowy na podbój świata. Więc przed Wami podbój świata. Tutaj możecie zaprzęgnąć swój silnik serca do tego rydwanu. Może też być w takiej zupełnie przyziemnej interpretacji, że na przykład Wy kogoś albo ktoś Was obdarowuje bardzo taką piękną, romantyczną miłością na wyjeździe, bo rydwan to po prostu też pojazd, więc często rydwan sugeruje podróż, sugeruje mm, zmianę miejsca, właśnie te, takie fizyczne przesunięcie się, całkiem dosłownie, jest to po prostu pojazd, nie? Czyli e, może też Wam <clears throat> ta sercowa energia e, się uzmysłowić, u, ujednoznacznić, e, ukazać, kiedy jesteście gdzieś indziej niż do tej pory. Kiedy jesteście w jakimś takim dużym ruchu. No dobra, dokąd Was to może zawieść? Co Wy możecie osiągnąć, pędząc na tym rydwanie? <laughs> Pięć pentakli. Wiecie co, no pięć pentakli to jest jedna z takich nielubianych kart w tarocie, bo pokazuje dwójkę żebraków, którzy nie, nie dostępują światła i ciepła. Natomiast jednym ze, z najstarszych znaczeń tej karty jest wielka miłość. Jest miłość taka na dobre i na złe. Więc możliwe, że Was to um, na działanie aż takiej wielkiej miłości wystawia. Natomiast ja sobie myślę, że to też może po prostu oznaczać jakieś ograniczenie w imię właśnie postępów w innym obszarze, tak? Że trochę tutaj sobie odmawiacie, trochę czegoś oszczędzacie, Nie dajecie sobie dostąpić do tego ciepłego miejsca, tak? W imię dalszych postępów, w imię właśnie dalszych podbojów. Może tak być, natomiast może też tak być, że ta królowa kielichów jest tak szlachetna i jej serce jest tak przepełnione, że coś was w, w waszym dążeniu naprowadza ku osobom, które mają problemy, nie? Może być tak, że wy możecie coś bardzo zmienić w życiu takiej osoby, która ma problemy, która, która jest w jakichś tarapatach, która jest chora, e, która potrzebuje pomocy, która potrzebuje właśnie bezwarunkowej miłości jako takiego e, lekarstwa właściwie, nie? E, może, w, może też być tak, taka, taka mniej szlachetna interpretacja, że ta wasza przygoda, tak, ten postęp, ta podróż, to spotkanie czegoś, co bardzo was porusza w sercu, że to przynosi wam pewne problemy. Mogą to być problemy finansowe, może to być konieczność samoograniczenia się. Eee, może wam zwyczajnie zabraknąć pieniędzy na coś, tak? Eee, może te wydatki będą za duże i stąd pojawi się potrzeba oszczędności. Ym, ale mam wrażenie, że tu jest takie, takie zdecydowanie, że niezależnie od tego, ile mnie coś będzie kosztować, ja to zrobię. Nie? Zrobię to w imię miłości. Nawet jeżeli to y, spowoduje, że, że potem y, nie, że nie będzie co do garnka włożyć, ale że będzie mi trudniej, tak? Trzeba też pamiętać o aspekcie takim, to jest ograniczające, tak? Trzeba pamiętać o rozbuchanym aspekcie rydwanu. Tam są pragnienia, nad którymi nie zawsze panujemy. Ta piątka to może być takie sprowadzenie trochę na ziemi. Zobacz, do czego prowadzą cię pragnienia, nad którymi nie panujesz. No dobrze. Co najlepszego się może wydarzyć w tej historii? Jakby jak, jaki jest potencjał e, najwyższego dobra w tej, w tej historii? W tym scenariuszu dla was?
As buław, czyli nowy początek, generalnie siły życiowe, które powracają. To jest, to, to nie jest materialne, to jest takie poczucie, jak się budzimy rano i cieszymy się, że jest ranek, że jest kolejny dzień, że jest kolejny dzień i że my w nim możemy działać. Mamy jakiś plan działania, mamy jakąś wizję, co będziemy robić. I jesteśmy gotowi do rozwijania siebie, do rozdmuchiwania własnego ognia. Więc to ma taki potencjał odświeżający. Czuję tutaj o, o, odżycie, po prostu odżycie, bo to jest iskra życiowa, to jest energia życiowa, to jest ogień, z którym idziemy przez życie. No dobra, a na co uważać, żeby ten potencjał się ziścił? Innymi słowy, co jest tutaj wyzwaniem? Co w tym zadaniu jest wyzwaniem, czyli może być trudne, może wy, wy, wymagać mm, powiększego, po, powiększego, powiększenia swojego pola, e, pola działania, tak? Pola, pola, w którym czujemy się wygodnie, bezpiecznie. Książę Mieczy, czyli sprawy komunikacyjne albo człowiek, który jest bardzo uparty, ma bardzo szczegółową i konkretną wizję tego, co chce zrobić, osiągnąć. Jest szybki. Więc może być tak, że ktoś się z nami na przykład nie zgadza i staje okoniem i, i oporuje i ciągnie ku swojemu. To może się szczególnie mocno manifestować w warstwie słownej, w warstwie umysłowej przekładającej się na słowną. Książę Mieczy to często szermierki e, słowne, tak? Czyli no bywa, że kłótnie mniej lub bardziej wyrafinowane. E, natomiast oczywiście to nie musi przyjąć formy zewnętrznej e, niż my, od nas, tak? To może być nasza inklinacja do tego, żeby pyskować, kłócić się, próbować udowodnić drugiej osobie, że jesteśmy od niej inteligentniejsi. Rycerz Mieczy to często jest taki człowiek, który próbuje zabłysnąć za wszelką cenę, nie? Który chce się pokazać jako błyskotliwa osoba i nie przebiera w środkach, żeby to zrobić. Co jest dość lekkomyślne i krótkomyślne. Więc zwróćcie uwagę na to, jak się komunikujecie. Niech to będzie dojrzałe i myślę, że łagodne. Ta królowa kielichów tutaj mówi o łagodności.
No dobra, to wiemy, wiemy, jaki to jest obszar, wiemy, co nam może przynieść, wiemy, na co uważać. To może jeszcze spytajmy o to, co jest niespodziewane w tej sytuacji, co jest niespodziewane w tej historii, co się może przydarzyć w tym miesiącu niespodziewanie. Księżniczka buław. Czyli dla mnie tutaj pojawia się motyw w ogóle no, tej energii życiowej, entuzjazmu, ale też pożądania. Że to jest takie pożądanie, które rodzi chęć działania i wielką parę do działania i też od, odruch ku działaniu. Czyli może być tak, że pewne rzeczy wychodzą nam bardzo szybko, że bardzo szybko ruszamy ku czemuś, bardzo szybko zaczynamy coś wykonywać. E, Możemy mieć zmienne humory, zmieniać zdanie, szybko też rezygnować z, z innych kierunków niż te, które w tej chwili nam się akurat podobają. Ale to jest bardzo przyjemna karta generalnie, nie? Czyli niespodziewanie możemy czuć więcej wiatru i, i chęci działania niż nam się początkowo wydawało. To też jest bardzo młodzieńcza energia, więc myślę, że też możemy poczuć się po prostu młodziej, jakoś tak żwawiej, jakoś tak, no właśnie bardziej, bardziej radośnie, bardziej z łatwością. To jeszcze wskazówka na koniec. Co nam tarot radzi? Co robić, jaką przyjąć postawę, czym się zajmować, co tutaj najlepszego możemy uczynić. <laughs> Dwa kielichy, powrót do początku trochę, bo to jest kochać. Kochać, ale też być partnerem. Być partnerem, partnerką i oczekiwać partnerstwa, co w takim wielkim skrócie oznacza traktować ludzi jak równych sobie, tak? Czyli ani wyżej, ani niżej, ani nie zadzierać nosa, ani nie, nie, nie tracić wiary w siebie, tak? E, mieć adekwatne poczucie własnej wartości i e, nie czuć się nigdzie intruzem czy, czy jakimś oszustem, tak? Tylko e, wychodzić z takiej pozycji asertywnej, czyli ja jestem w porządku i ty jesteś w porządku. I to może E, oczywiście manifestować się na poziomie miłości, ale nie musi. Może się po prostu manifestować na poziomie takiej swobodnej, e, równoważnej wymiany, tak? Bo kiedy uważamy kogoś za równego nam, to będziemy go traktować tak, że on może się na nas otworzyć, że może nam coś dać i my też możemy tej osobie wtedy coś dać. Więc tu jest taka wymiana jak równy z równym. Więc tego się w sierpniu trzymajcie, nie? Żeby mieć to serce mm, czułe i otwarte. To nie znaczy, że tak otwarte, że pozwalamy każdemu do niego wejść i tam z brudnymi butami na przykład. Nie o to chodzi. Ale żeby potencjalnie każdy mógł stać się jakoś tam naszym partnerem, nie? Żeby w ogóle dopuszczać taką możliwość, bo wtedy zazwyczaj objawia nam się ludzkie bogactwo i to nie znaczy, że nie będzie nigdy w top. Oczywiście, że będą, ale kiedy mamy odpowiedni poziom uwagi i szacunku dla siebie, to to się szybko wychwytuje, nie? I się nie, nie dopuszcza się do jakiegoś e, takiego nawet nie rezultatu, tylko kierunku mm, niepożądanego. Czyli z szacunkiem i miłością do innych. Myślę, że to jest takie motto e, tego miesiąca. I tego Wam bardzo życzę i żeby ten szacunek i miłość również przychodziły do Was po prostu. Co powinno się naturalnie dziać, bo zazwyczaj to, co wysyłamy, jakoś tam do nas wraca. Co trzeba zrobić? Trzeba mieć świadomość tego, co się wysyła. <laughs> Bo jak się ją ma, to wtedy można zacząć pracować nad jakimiś, nie wiem, wzorcami na przykład niekorzystnymi, nie? Żeby je zmienić. Ale najpierw trzeba wiedzieć, co to jest, co ja wysyłam. No dobra, jak zwykle się rozgadałam, miało być krótko. Wszystkiego dobrego, drogie panny. Eee, coś jeszcze chciałam na koniec powiedzieć i proszę, zapomniałam. A wiem co. Żebyście nie patrzyli tylko na swój znak słoneczny, jeszcze tylko przypomnę. Tak, bo e, nasz kosmogram urodzeniowy to nie jest tylko miejsce słońca, bo gdyby tak było, to by było, nie wiem, dwanaście typów ludzi, a tak nie jest. Nie dość, że jest zniuansowanie w obrębie znaku, to przecież jeszcze mamy różne, różne ciała niebieskie i różne, różne aspekty w tym horoskopie urodzeniowym, więc zwróćcie też na to uwagę, takie minimum to jest ascendent, księżyc, no i jeszcze planety osobiste, czyli Mars, Wenus i Merkury, szczególnie jeśli są mocno obsadzone, jeśli występują gdzieś razem, wzmacniają się wzajemnie. Zwróćcie też na to uwagę. I myślę, że z takich historii, które tutaj opowiadam, które tarot chce opowiedzieć, jak sobie posłuchacie dwóch czy trzech, tak, takich, które dotyczą Was pewnie w różnym stopniu, to jesteście w stanie sobie sami, same złożyć taką bardziej indywidualną układankę. Wiem, że to jest pewna praca i pewne intelektualne ćwiczenie, myślę, ale myślę, że może być bardzo przyjemne i może być bardzo rozwijające. I takiego odbioru Wam życzę. <laughs> Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.